I witam Was w kolejnym odcinku z gry Painkiller Overdose. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę. Rozdział trzeci, poziom trzeci, studio. Co mamy zrobić? Mamy utrzymać zdrowie powyżej 50%. No, powiem Wam szczerze, że jak grałem pierwszy raz, to myślałem, ła, dobra, damy radę, ale przeciwnicy tutaj są naprawdę galanci, także musimy się pilnować, jest ich dość sporo rodzajów. Także nie wiem, czy to się uda, szczerze mówiąc. Spróbuję, ale wydaje mi się, że będzie bardzo ciężko utrzymać to zdrowie. Naprawdę może być problem, nie? Także ten rozdział jest chyba jednym z trudniejszych ogólnie w tym dodatku. Jeżeli o to chodzi ode mnie. Przynajmniej taka mała ojej rada, że jeżeli zaczynacie ten rozdział, to się pilnujcie, nie? Ale gębę zwilżyć trzeba. Niestety. Żeby wiecie, no, gardło działało jakoś tam po tym nagrywaniu. Ja to i tak nie gadam tak jak... Znaczy nie gadam, ale ogólnie nie gadam tak jak ci inni youtuberzy, bo niektórzy to naprawdę nawijkę mają taką, że się dziwię.
Oh, goody. I love the movies.
To oddychać mogą.
Good thing I can travel through time, or I might have missed Girls in Prison 4.
Studio filmowe. Mamy plakaty z filmów. Wszystko, panie, jest. Naprawdę fajnie. Fajny poziom. Uuu, fajerwerki, panie. O nie. Panienki. No gincie, gincie, panie. Bo ja tutaj tak wolę was dookoła przejść, bo nie wiem, skąd wy się tutaj pojawiacie. Się zaraz skąd wy się tu pojawicie. Fajnie by było z was pozbierać, no właśnie, dusze. Bo wy jesteście, no nie najtrudniejszym przeciwnikiem. Wow, ale ci to w ogóle nie wiem, czy oni są zbagowani, czy co? Czy to tak wygląda? Bo tak cały czas wygląda u mnie. No dawać. To tak wygląda, jakby oni byli nie do końca, niedokończeni. Tak. Jakieś ciuchy, ale nie wiem. Nie wiem, czy to tak ma wyglądać, bo i za pierwszym razem jak grałem, i teraz jak gram, wyglądają tak samo, nie? Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy tak to powinno wyglądać. Nic. Zawsze te pamiętam, niszczyłem. No i tak przechodzimy od studia do studia, nie? I tu walczymy z różnymi takimi dziwnymi, kurde, przeciwnikami. Od razu polecam beczki niszczyć, bo tutaj to nam wręcz nie pomagają, a wręcz przeciwnie. Także najpierw się skupmy na beczkach, tym co wybucha, a potem będziemy się martwić co dalej. O, w ogóle zobaczcie, jakich mamy fajnych przeciwników. Mięso.
I'm so
Normalnie atrapy jeżdżące nas biją, nie? Ktoś wpadł na... Kurde, naprawdę niezły pomysł. W sumie to powinienem z nimi tak robić. I tak. Ale...
Tastes like chicken.
Wow. Easy, panowie. Na tych to najlepiej chyba to stosować. Fajny przeciwnik. Taki trochę sztywnawy. O nie, ci to są po prostu... Ja pierdę, oni to dopiero obrażenia potrafią zadawać, nie? Patrzcie, jedno trafienie tego i 10 HP nie mam, nie? Ja czaję, że inni przeciwnicy zadają więcej obrażeń, tylko tutaj trzeba brać pod uwagę, że to są przeciwnicy, którzy strzelają z dystansu, nie? Także tu jest problem. No właśnie. Namierza i bije. Fajnie. A jak z bliska do niego się podejdzie, zaczyna razić prądem, także dodatkowo jeszcze upierdliwy jest, nie? Jest ktoś tu jeszcze, czy już wszyscy? O nie. Kurde, jeszcze zombie. Ale to jest akurat najmniejszy problem, te zombiaki tam. Jeszcze z drugiej widzę, że ktoś próbuje mnie tu jechać. Nie wiem kto.
Yummy. I love the taste of evil souls before me.
Oj. <laughs> Naprawdę to jest porażka. Ale upierdliwa porażka, wam powiem. Upierdliwa. Duszę lepiej będę zbierał. Bo tutaj to już się naprawdę nie ma co pieścić, jak mam powyżej tych 50% to życie utrzymywać. Dobra, od razu beczki na sam początek, bo jak ja w nie wpadnę, to niestety... Wow, już? Tak od razu? Zero przygotowania? O nie. Tutaj to będziemy walczyć z różnymi, właściwie to ze wszystkimi chyba przeciwnikami, z którymi mieliśmy do czynienia do tej pory, że tak powiem.
That's the problem.
Policja, elektryki, no właśnie, już mnie tutaj jedzie, zaraz tam powybucha wszystko.
No staying power.
To jest właśnie to, o czym mówię. Po prostu trzeba się z wszystkim pilnować. Nie to zgon murowany. No już mnie dusi, patrzcie, jak tu wszystko wybucha. Giń, koleś. Może się uda, no ale mówię, będę się starał, ale czy się uda, jeszcze ci. Każdy rodzaj przeciwnika dosłownie tu jest, każdy. No, któż tym razem? Widzę, że znowu są ci. Dobra. Panienki słyszę, że są. One to akurat są najmniejszym problemem tutaj. O nie. Ale ten... Ty ziomuś, bo tam widzę, że twój kolega też mnie próbuje dojechać.
Spokój, panowie. No, poszło, ale tak. Powiedzmy. Tak ledwo, ledwo. Dobra, przejdę się tu, bo tutaj trzeba jednak pozbierać tą broń. Żeby nie było. O, 57 załatwiłem, na 200 iluś. Tak sobie średni wynik. Póki co. Jesteśmy w 1/4 mapy, można powiedzieć. Po ilości zabitych przeciwników, nie? Idę to zebrać. Nie wiem, czy z tego w ogóle nie postrzelać, bo tego dużo mam. Ale nie wiem, czy to nie jest błąd, cholera. Już tam wybuchać zaraz zacznę. No patrzcie, przecież to jest nieporozumienie. Taki rewolwer się wydaje, nie? Tak strzela i w sumie na strzała i bije. No i dużo mam amunicji do niego, bo już tutaj mamy dodatkowe paliwko do tego. To chyba załatwię tak dla zasady, nie? Kolejna scena, świetnie. Tym razem cmentarz mamy. Niech będzie i cmentarz, tylko chcę się skrzynek, znaczy tych pozbyć. Wszystkich rzeczy, które wybuchają, bo jak dostanę strzała, to chyba to będzie najgorsze tak naprawdę, a nie ci przeciwnicy. No właśnie. To chcę. Wszystko co mogę, bez, że tak powiem, uruchamiania przeciwników, wyłączać to wyłączę. Hurra, przeciwnicy! Ci to są słabi.
Kiss my shiny half-demon.
O, ci! Też ich nie widziałem. O! Wybuchający. To może najpierw się na nich skupmy, a nie na tych głupotach tam. Tu coś nie lezie? No oczywiście, że lezie. To ile? Dobra, chyba się udało. Zbieram od razu tę duszę, żeby już szykować sobie następne kombo. A nie się czaić. I teraz się rozejrzymy dopiero za jakąś amunicją. Nie jest źle na razie, nie jest źle. Ale to i tak jest bardzo mało przeciwników pokonanych póki co. A będzie jeszcze gorzej, uwierzcie mi. Nie będzie prosto. Tutaj coś było, nie. Dobra, spadamy stąd w takim razie. Idziemy do następnego punktu. Nawet mi zdrowia nie odnowił.
Dobra, tego nie było. Tego nie było. Sorry. <laughs> Gdzie tu to było? O kurde. No ale żem zlamił. Ja pierdolę, nie. Nie, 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 nie. Po prostu była porażka. Sorry. Nie odblokowałem jej za pierwszym razem, to może za tym. Zobaczymy. Ty dramat, dlatego no. Czekamy. Come on. Myślę, że wiecie, bo ja teraz sobie robię drugą, trzecią sesję w sumie nagraniową, już sobie to zmienię. Trzecią sesję nagraniową już robię, no i chciałbym sobie pauzę trochę zrobić, bo no już zmęczony jestem i słyszę to po sobie i po tym, co gadam, bo już zaczynam się, że tak powiem, gubić pomału w tym, co mówię i no niestety, jak widzicie, idzie to powoli, nie?
Tastes like chicken.
To z racji zmęczenia też przychodzi niestety. Dlatego mówię, przerwa będzie odpowiednia już na dziś tego wszystkiego. Kusza mówicie, że tyle amunicji kuszy mi dajecie, no dobra. Deszcz w ogóle, co tu się dzieje? O nie, te na mietle. Dobra, przynajmniej mamy z bani. I te. Elektryki. A. Elektryków to wolałbym jak najszybciej. A tych Mongołów to tam niech se łażą. Tylko że oni ich blokują, to jest najgorsze. Spadać. Kurde, barany. Tam u góry kogoś nie ma? Nie, jeszcze nie, bo będzie na pewno. Ej, zdążyłem nawet te zebrać. Co, już ich zabiłem? Może już ich zabiłem po prostu. No wychodzi na to, że chyba tak. Ale strzał dostał. Aż się złożył.
Tastes like chicken.
Wow. No właśnie, są gnoje. Gdzie? Nie będzie tam je tu strzelać. Pięknie. Ten żyje czy nie?
Tastes like chicken.
Ciężko powiedzieć. Bo oni czasem tak, wiecie, zastygają. Kurde, znowu. A w ogóle karty użyłem, świetny jestem. No może to nie było takie jednak głupie.
I love the taste of evil souls in the morning.
Ty zdychaj. Kurde, może najpierw tych załatwię jednak. Oni to są naprawdę cholery takie, że patrzcie. Już z HP jest problem. No, może teraz nie, ale już było bliziutko, żeby się, że tak powiem, załatwić. Amunicji tego nie mam. Kolorowo to nie wygląda. U, ile tych skrzynek aż kusi, żeby je rozwalić po prostu. Będę miał miliony monet.
No. Obsesja opanowana. Częściowo. Wow, cóż to było? O, kurde, bym to pominął. Bardzo dobrze. Mi się przyda. Wyeliminowanie ich z daleka, nie? Dobra, to idziemy do kolejnego studio w takim razie. Słabo. Zwłaszcza, że... O, shit. Spadać, dupce. No i zobaczcie, kurde. Taka niespodziewanka. Zbieraj te dusze. No, było blisko, że tak powiem. Kurde, znowu bym się na to nabrał. Nie pamiętałem tego, prawdę mówiąc. Jak pierwszy raz przechodziłem. No nie przechodziłem tej gry jakoś dawno, więc powinienem to pamiętać. Jak widać, pamięć zawodzi. Albo już po prostu naprawdę jestem zmęczony. Nie no, panowie. Nie róbcie se jaj. Ja pierdolę, ja po prostu nie wierzę w to, co tu się dzieje, nie? Już jest coraz trudniej. To niestety czuć. Może tak jakiś, nie wiem, punkt kontrolny? To bym się nawet ucieszył, nie? O nie! Nie, nie, dobra, to już mój koniec. Do widzenia. Jeden dostał strzał, ale ich tam 500 jeszcze idzie, nie? W ogóle czy oni zginą od tego? Nie, ale na pewno się spowolnią. A ja ich wtedy... Ło! Dobra. Dobra, dobra. Nie było tematu, panowie. Dajcie spokój. Dookoła z nimi biegam, nie? Tu jestem. Niespodzianka. Znowu. No kurde, ile tego? Przecież ja pierdyle. Nie. Ja nie wiem, czy ja tu dam radę, serio. Zaczyna mnie to już trochę martwić, prawdę mówiąc. Chyba z tego zacznę strzelać, bo...
That's for free. That's for free.
Dobra. Mamy to. O nie.
Ło, ej, to było nawet niezłe.
Yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
No dobra, to już mamy po sprawie. No widzicie, starałem się, no ale nie pykło. A bo on, jakim cudem on tam zawisł, przepraszam bardzo. Teraz to już tylko walka się o życie toczy, a nie o kartę. Żeby zgona nie zaliczyć. Najlepsze jest to, że ja w ogóle nie mam... Najlepsze jest to, że ja nawet nie mam tutaj pancerza żadnego. To mnie bardzo martwi. Mogłabyś zginąć? Dziękuję. Znaczy mogłobyś... Mogłabyś. Po prostu pani jest przedstawiana obrazkiem. Nie? Ale łusek, ja pierdzielę, jakie tu łuski w ogóle idą od tego. Ty, co to za karabin? Ej, no muszę się tu rozejrzeć trochę, nie? Bo chciałbym, proszę ja was, znaleźć jakieś... No może nie to. Po co mi to badziewie dają, no. No w każdym razie, co to było? A, taki haken, coś tu wisi ktoś. Dobra. Jakaś gazeta mi tu poleciała w ogóle. Nie, co ja zrobiłem?
That's no problem. No stain.
Dobra, te panie to mi tam nie przeszkadzają. Ja to sobie mogą łazić. Jezu, ci mnie bardziej martwią.
Tastes like chicken.
Same płaszcze chodzące, można powiedzieć. Dobra. Jedną duszę chyba zbiorę, ale już nie więcej. Pod warunkiem, że będzie się dało. Chciałbym jednak to zachować na coś innego. No to zachowałem. Świetny pomysł to był. Ale amunicję chociaż zbiorę. Najlepsze jest to, że nie wiem, gdzie są teraz przeciwnicy. Tutaj są na pewno. Dobra. Czy gdzieś jeszcze? Chyba już nie. Nie, jeszcze gdzieś są. Łażą tam gdzieś. Ciekawe gdzie. Czy tu, czy raczej tam po drugiej stronie? Raczej tam po drugiej stronie. A, tu są. Dzień dobry panu. Otwarte, ale dobra. Standard. Rozglądam się za amunicją. Bo jakbym tutaj tak leciał na pałę i nie zbierał w ogóle amunicji, to marnie by to wyglądało. No jesteśmy tak w 3/4 poziomu. Póki co. Czy to coś w ogóle jest? Bo tutaj to widzę takie, nie wiem, drzwi. Jak w hotelu tak się przypomina, takim wiecie, w Ameryce. Co są, nie? Tak trochę to wygląda, nie? No ale to w końcu studio filmowe.
Dobra. Mam 125 zdrowia. Ciekawe skąd się tak zastanawiam. O nie. No i właśnie o tym mówię. Ja pierdolę, jak on mnie sieknął. Co tu się w ogóle dzieje? Dawać mi to zdrowie, ludzie. Jasne.
Unrest forever.
A ci to są słabi tam. Tych to można tak pojechać. Proszę bardzo. I się pojeżdżajcie, jak to się mówi. Fajnie, bo mi się tych duszy dało dużo zebrać, ale nie no, następnego demona to nie ma po prostu bata, żebym się zmienił.
Unrest forever.
No, gdzie reszta? Tu mi zaraz wyskoczy pewnie na twarz. Zaraz tu czołg pewnie wyjedzie, bo gdzieś to i tak było. Czołg czy... A nie. Ci. Nie, naprawdę jest tu przerypane. Nie ma żartów, nie? Zwłaszcza to jest pełno strzelców.
Kiss my half-angel ass.
Dobra. Co tam teraz? Czołg? No, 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 czekamy. Czołg! No na... O, dobrze, przynajmniej szybko poszło. Czołgiem, myślałem, że trochę gorzej będzie. No, uciekaj, kurde. Pierdyle by się do lampy doczepił, już był koniec. Mój. Wow. Ła. Elegancko. No tak. Frytki do tego. Aha, ty chcesz z tego, rozumiem, bo ty to chyba lubisz. Zresztą oni chyba też. Patrzcie, ile tu jest do wylania. Dobra, już może im starczy tego dobrego. Bo im się, wiecie, czy poprzewraca.
Proszę. Jak ładnie giną. O, koniec. Dobra, to było na tyle. Niestety karty się nie udało odblokować. Ładne tło. Ta, 47 miałem, kurde. No ale trudno, no. Starałem się, no. Wyszło jak wyszło. Dobra. Rozdział trzeci, poziom czwarty, smutne miasteczko. Dobra, słuchajcie. Ale ja tutaj już kończę odcinek, także widzimy się w kolejnym. A tymczasem trzymajcie się, do następnego. No i na razie, cześć.